Uszanowanko wariacie, pardon, ale weno daj suba, oceń ten kanał łapeczką, napisz komentarzyk, przemyśl swoje zachowanie i obejrzyj odcinek. Pozdro! Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka pozdrowienia, a chciałbym pozdrowić Adama Helińskiego, Kideka oraz B D D. Jeżeli chcesz być pozdrowiony w kolejnym odcinku, napisz w komentarzu. Cześć, ja jestem Pawcio, witam was wszystkich bardzo serdecznie w czwartym sezonie i napiszcie mi, czy ostatnim naszej kariery symulowanej FIFA dwadzieścia klubem Paris F C. W dzisiejszym odcinku transfery. W miesiącu lipiec mamy ten turniej przedsezonowy, a w sierpniu zaczynamy ligę, cztery spotkania i dosymulujemy do dziesiątego września do spotkania z Saint-Étienne. Tak patrzę na ten skład i powiem wam, że on nie ma słabych punktów, ale tak widzę, że nasz środkowy obrońca Axel Bamba ma siedemdziesiąt sześć punktów overalla, dwadzieścia dwa lata, więc myślę, że tutaj jest jedyny minimalny, słabszy punkt naszego zespołu. Wiem, że Mbuku ma siedemdziesiąt pięć punktów overalla, ale będziemy go w tym sezonie trenować do osiemdziesięciu. Myślałem, kogo kupić za Axela Bambę i zdecydowałem się na dwudziestoletniego zawodnika Paris Saint-Germain, czyli Tanguy Kouassi. Jest dwa lata młodszy od naszego podstawowego obrońcy oraz ma tylko jeden punkt overalla mniej, więc damy go na trening i wbije szybciej osiemdziesiąt. Zapłaciłem za niego jedenaście milionów i czterysta tysięcy, schodzi ze swojego olbrzymiego wynagrodzenia, no to witamy pierwszego zawodnika. Większość budżetu poszła na tego zawodnika, ogólnie może też grać środkowego pomocnika defensywnego, no i w takim wypadku potrzebujemy pieniędzy, więc musimy sprzedać Axela Bambę. Ostatniego zawodnika, który jest w tym klubie od początku. Tak jak mówiłem, na treningu będzie trenował Mbuku, dostał trzy serie, a nasz nowy zawodnik Kouassi dwie. Jeżeli dostanę atrakcyjną ofertę za Mohameda Kudusa nie z ligi francuskiej, to go sprzedam i pójdziemy po Eduardo Camavingę. Zwiększenie budżetu transferowego, o którym doskonale wiemy, i zobaczmy czat drużyny. Axel Bamba jest zdziwiony, że wystawiłem go na sprzedaż. No niestety nie mogę zagwarantować ci gry. Pierwsze spotkanie w turnieju przedsezonowym gramy z Bournemouth, zagramy takim składem dwa debiuty, czyli Kouassi oraz Diallo, który przyszedł na kontrakcie. No i zobaczmy, jak się spiszą. Zobaczmy, jak nam pójdzie z wisienkami. No niestety przegraliśmy dwa do jednego, dla naszego zespołu strzelił Faraj, a dla Bournemouth Lusamba oraz Solanke. Przed drugim spotkaniem kolejny trening. Kouassi dwa razy F. Oferta za Axela Bambę nie sprzedawaj za mniej niż czternaście milionów. Oferta transferowa za Bambę od Lille, ale nie sprzedam go do naszego rywala z ligi. Pisaliście mi, żebym zagrał formacją z dwoma napastnikami, czyli Goebbelsem oraz Diallo, no ale mamy świetnych skrzydłowych, czyli Abiego oraz Faraja, ale Abi może grać na N C, więc na S P również sobie poradzi. Na S P został przesunięty Mbuku, no niestety Faraj zasiądzie na ławce. No i zobaczmy, czy takim składem wygramy z Bolonią. No pierwsze spotkanie przegraliśmy z Bournemouth wynikiem dwa do jednego, teraz gramy z włoską drużyną i zobaczmy, wygrywamy dwa do jednego. Artur Zagre strzelił gola i dostał czerwoną kartkę, gol również Abiego. Dla Bolonii jednym trafieniem odpowiedział Pacjencja. Zawodnik zawieszony Artur Zagre. Asystent dogadał sprzedaż w sprawie Axela Bamby od Benfiki, dostajemy piętnaście milionów i myślę, że to jest dobra oferta. Spotkanie o wyjście z grupy z hiszpańską drużyną Getafe zagramy takim składem, na lewej obronie pojawił się Diarra oraz na S P D Aucice i zobaczmy, Getafe przewodzi naszą grupą, jeżeli to wygramy, to awansujemy, remisujemy to spotkanie.
No i zobaczmy, jak Bournemouth, ale widziałem, że wygrali trzy zero i niestety odpadamy. Zarządowi jest smutno, że nie wyszliśmy z grupy, nagroda z turnieju milion i trzysta tysięcy i oferta transferowa za Goebbelsa, ale to jest zawodnik, którego nie chce się pozbywać, od Realu Betis odrzuć. Kolejny trening Mbuku i Kołasiego i ten pierwszy wbija siedemdziesiąt sześć. Oferta transferowa za naszego rezerwowego bramkarza Isse, ale to nie jest zawodnik na sprzedaż. Przed nami kolejny trening. Axel Bamba został sprzedany do klubu Benfica, dziękujemy za grę w naszym zespole i życzymy powodzenia dalej. Do naszego zespołu przyda się rezerwowy lewy pomocnik i zdecydowałem się na dwudziestotrzyletniego zawodnika Olympica Lyon, czyli Boubacara Fofane, który będzie zarabiał dwadzieścia jeden tysięcy, kupiłem go za milion i sześćset tysięcy, no będzie zarabiał chore pieniądze, zaproponujmy mu takie i on się na to zgadza, witamy drugiego zawodnika. Przed chwilą kupiliśmy Boubacara Fofane, no to idziemy po Wesleya, czyli dwudziestojednoletniego środkowego obrońcę z klubu Saint-Étienne. Będzie on rezerwowym, ponieważ poza Diengiem, no to nie mamy takiego zawodnika, co może wskoczyć do pierwszego składu w razie kontuzji, no tylko on będzie zarabiał piętnaście i pół tysiąca plus chce być ważnym zawodnikiem. Zapłaciłem za niego sześć milionów, no to akceptujemy jego warunki i witamy trzeciego zawodnika. W budżecie transferowym mamy sześć milionów, które zachowamy na zimowe okno transferowe, chyba że dostaniemy atrakcyjną ofertę za Kudusa. Oferta za Hoevera, ale oferta odrzucona. Tym razem druga strona obrony, Artur Zagre również nigdzie nie idzie. Kolejny trening Mbuku oraz Koasiego. Adil Aucice jako zmiennik jest naprawdę dobry, więc odrzuć. Kolejny trening. Oferta wypożyczenia Magnina i wiecie co? Zaakceptuję ją. Za Kofiego inny klub zapłacił kwotę odstępnego, nie będę go bronił, niech po prostu odejdzie. Przed pierwszym spotkaniem ligowym konferencja. W tym sezonie walczymy o środek tabeli, a może i coś więcej. Konsekwencja kluczem do sukcesu. Wesley Fofana przyszedł do nas jako rezerwowy środkowy obrońca, ale jeszcze dowiedzie swojej wartości. Jeżeli dostaniemy atrakcyjną ofertę za Kudusa, no to jego, ale jesteśmy mocni na każdej pozycji. Merci. Przed nami pierwsze spotkanie ligowe z drużyną Stade Rennes. Zagramy takim składem, formacja cztery jeden dwa jeden dwa wąsko, Diallo już bija osiemdziesiąt. No i zobaczmy, jak zaczniemy ligę. Na pewno zespół, z którym musimy rywalizować i zdobywamy jeden punkt. Gol Goebbelsa oraz Rafini. Kolejny trening i Kołasi wbija siedemdziesiąt sześć. Kofi został sprzedany, dziękujemy za grę w naszym zespole i życzymy powodzenia dalej, a Hoevera, tak jak mówiłem, nie sprzedam. Znowu ta Benfica. Johan Magnin udał się na wypożyczenie do klubu Empoli. Druga kolejka, spotkanie z Niceą. No nie będę nic zmieniał w składzie, zobaczmy. Mam nadzieję, że Faraj nie będzie zły, no nie mam gdzie go wsadzić do tej formacji. To jest niestety mój ból serca i z Niceą wygrywamy dwa do jednego, gol Zagre oraz Goebbelsa. Dla Nicei jednym trafieniem odpowiedział Dolberg, ale widzę, że mogliśmy wygrać jeszcze wyżej, ale Diallo chybił karnego. Kolejny trening i Mbuku wbija siedemdziesiąt siedem. Oferta za Ucicie, tak jak mówiłem, odrzuć. Przedostatnie spotkanie w dzisiejszym odcinku, kolejka trzecia i mecz z Bordeaux. Zagramy takim składem, wyjściowej jedenastki się nie zmienia i zobaczmy, gramy to spotkanie u siebie, mamy dużą szansę na wygraną, ale zobaczmy, wygrywamy dwa zero.
Z Bordeaux, gol Kudusa oraz Diallo. Przed nami kolejny trening. Przełożone spotkanie z Lille, oferta transferowa za Gomeza, no ale oczywiście odrzucamy od Ajaxu Amsterdam. Oferta prowadzenia kadry narodowej Polski, no Polakom się po prostu nie odmawia, akceptujemy i witamy na pokładzie reprezentacji Polski. I była jeszcze jedna informacja, zawodnicy nieobecni z powodu powołania do kadry, nasz junior Matt Lowe. Ostatnie spotkanie w dzisiejszym odcinku, kolejka czwarta i spotkanie z Angersami. Mam nadzieję, że Faraj będzie wchodził z ławki, no bo to jest dobry zawodnik, ale po prostu tak jak mówiłem, nie mogę go umieścić w tej jedenastce, po prostu nie może grać innej pozycji niż prawy pomocnik, a Angersów na wyjeździe rozbijamy cztery do zera, gol Mbuku, Kudusa oraz dublet Goebbelsa. Ostatni trening w miesiącu sierpień. Znowu Benfica chce kupić naszego zawodnika, sprzedałem wam Axela Bambę, ale Goebbelsa to na pewno nie. Oferta za Chevaliera trzydzieści milionów od Villarrealu, ale to jest zawodnik, którego rozwijaliśmy i on zostaje u nas. Trzecia oferta w tym oknie transferowym za Kijana Hoevera i trzecią odrzucam. Została godzina do końca okna transferowego, więc Kudus zostaje u nas, a zobaczmy sobie, jakie transfery zrobiły inne zespoły z naszej ligi. A S Monaco standardowo wysoko, Saint-Étienne, tutaj mamy Amiens, które kupiło tylko jednego zawodnika, czy to starczy im na utrzymanie? Zespół Angersów, który rozbiliśmy cztery do zera, zespół Lorient, kolejny jest Metz, Nantes, Bordeaux, tutaj Lille zrobiło pięćdziesiąt, a wydało czterdzieści dwa. Kolejny zespół Montpellier nic nie zrobił w tym oknie transferowym, no okej. Nicea, z którą wygraliśmy, Olympique Lyon, Olympique Marsylia, Paryż standardowo wysokie tutaj kwoty, coś niewyobrażalnego. Nasza drużyna wydała dziewiętnaście milionów, a zarobiła piętnaście i pół. Ekipa Strasburgu kupiła Escobara, więc mogą mieć ciekawie w swoim zespole. Ekipa Stade Brestois, kolejny jest Stade Rennes, Stade de Reims, Toulouse. No i to by było na tyle z naszych transferów. Zobaczmy głośne transfery. Trent Alexander-Arnold oraz Fede Valverde największymi tutaj transferami. Pierwszy przechodzi do Bayernu, drugi do Juventusu, Richarlison w City, Olmo, Hakimi, Golovin, Pereira, Soler, Tonali, João Gomes, Martinez, Saint-Maxim, Nkunku oraz Neuhaus. Kończymy letnie okno transferowe. Dopiero po oknie transferowym dostaliśmy ofertę za Mohameda Kudusa, teraz go nie będę sprzedawał, może w zimę. Ligę zaczęliśmy fantastycznie, cztery spotkania, trzy zwycięstwa, jeden remis, dziesięć punktów na koncie, lepiej od Paris Saint-Germain. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka, w następnym przejmujemy ster reprezentacji Polski. Za dzisiaj wam serdecznie dziękuję, pamiętajcie co robić. No i co, do następnych odcinków, trzymajcie się, cześć!